Snell Knot to węzeł bardzo mocny, bardzo silny, pozwalający na umocowanie wędkarskiej linki do haczyka z oczkiem. Snell Knot to węzeł bez węzła. Naprawdę bardzo mocny i godny polecenia. Ja zaprezentuję dwa sposoby wiązania tego węzła na haczyku. Pierwszy sposób to przekładamy naszą linkę wędkarską od wewnętrznej strony haczyka, czyli od strony grotu. Wyciągamy tę linkę, robimy taką roboczą pętlę. Linkę od dołu przekładamy pod haczykiem, łapiemy sobie palcem wskazującym za haczyk, za linkę i okręcamy grot haczyka razem z linką, z tą dolną częścią pętli okręcamy kilka razy. Pierwszy oplot lekko zaciskamy, to nam pozwoli na łatwiejsze zawiązanie tych oplotów kolejnych. Snell Knot możemy tworzyć, oplatając grot haczyka wiele razy. Wtedy ten węzeł uformuje się bardzo ładny, ale ja tutaj zrobię to 4 razy z uwagi na to, że mam co prawda widoczną, ale bardzo sztywną dratwę, która bardzo trudno się zaciąga na haczyku. I teraz zaciągamy nasz węzeł. Zaciągamy go mocno i w ten sposób mamy zrobiony węzeł bez węzła o angielskiej nazwie Snell Knot. Tak on wygląda. Oczywiście końcówkę sobie odcinamy. Ten węzeł jest naprawdę, naprawdę mocny. Snell Knot można wiązać na wiele różnych sposobów. Ja przed chwilą pokazałem pierwszy, teraz pokażę drugi sposób. Podobnie jak za pierwszym razem przekładamy naszą wędkarską linkę przez oko haczyka, oczywiście od strony wewnętrznej haczyka, od strony grotu na zewnątrz.
Wracamy naszą linką znowu do oka haczyka, przekładamy z powrotem i tworzymy ponownie taką pętlę jak za pierwszym razem. Za pierwszym razem oplatałem krótszą końcówką linki wewnątrz tej pętli. Robiłem to w ten sposób. Teraz oploty będę robił po dwóch linkach. Będę okręcał całą tą pętlę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ten węzeł można robić okręcając grot haczyka, okręcając pętlę wielokrotnie. On wtedy będzie mocniejszy, będzie też ładnie wyglądał, ale z uwagi na to, że ta moja linka, którą tutaj prezentuję, te węzły, co prawda widoczna dobrze w kamerze, jest jednak dość sztywna i taka mało poślizgowa, tępa, to może mi się nie udać zaciągnąć tego węzła, w związku z tym skracam to oplatanie do 5 razy. I teraz przeciągam, przekładam końcówkę igły, końcówkę linki przez pętlę, która mi powstała wcześniej i węzeł zaciągam. Końcówkę sobie odcinam. Mam zawiązany już drugą metodą, drugim sposobem węzeł Snell Knot. Węzeł bez węzła. Tak zwany węzeł bez węzła, przynajmniej w takiej właśnie formie. Polecam wszystkim, którzy łowią na haczyki z oczkiem.